Ja dałem wstecz.
To czego się nie da już zedytować?
No można zedytować. Chcecie zedytować?
Nie chcę się zedytować, ale czego ty nie możesz zedytować?
Jezus Maria.
Ciebie mogę zedytować, Łucji nie mogę zedytować.
A czemu ty nie możesz zedytować?
Bo w ogóle się nie ładuje ona.
Ślicznie, pięknie, a zbieramy się do sali, nie?
A ona ma to? Jednostkę?
No patrz, co się stało, nic nie ma, widzisz? Nic nie ma, nie, w ogóle jej dane się nie wczytują.
Nie zbieramy się przypadkiem do sali?
No właśnie, trzeba się zbierać.
Ej, ty
Tak, ale imię i nazwisko się nie
No, nie kręć mnie.
się w ogóle nie odzywaj, dlatego że ciebie przecież nie można zedytować, no dziewczyno.
Bo to w ogóle jest inaczej ładowane, to techniki już działają.
O, mnie nie można zedytować, widzisz? Ja jestem byt
O, już jej nie ma.
O, mnie też nie ma.
nadrzędny. Bytów nadrzędnych się nie edytuje.
Myślę.
Weź usuń wszystkich, których nie ma.
No, tak.
Nie mogę ich usunąć, bo
To teraz powiedz Asi, że ona jest bytem podrzędnym w takim razie.
nie będziemy to pokazywać.
Jestem równorzędnym, ja jestem nadrzędny.
Pokażemy co innego. Właśnie, w bazie nie ma żadnych kwiatów.
Nie wiesz, że niektórzy są równi, a inni równiejsi?
No przecież już nie wpisywaliśmy żadnych złych rzeczy do
Dobra,
Zobaczmy, no.
bazy.
ja wpisałem ostatnio.
Nie zbieramy się przypadkiem do sali?
Jak to wpisałeś brzydkie rzeczy do bazy? Jak mogłeś?
Asia.
Pisałeś brzydkie rzeczy do bazy?
Czekaj, nie, ale...
Andrzej, nie nauczył cię jeszcze Tupek ani Menel, że tego się nie robi.
Właśnie...
Menel, no, Menel był dobry.
Dobrze, to był tylko Menel.
Ale Marian Paździoch nie jest złym ludźem.
Ej, nie, nie rób takich rzeczy.
Dobra, to zedytujmy go.
O ile nie ma niku dupek, to może być.
Dobra, to...
Nie, powiem ci nie.
Może być Marian Paździoch? Wszystkie dane?
Może być Marian Paździoch, o ile nie będę miał
Może być, ale jest urodzony w 2009 roku.
Tak, a Arnold Boczek?
Spokojnie, spokojnie. Ej, on jest wczoraj urodzony, no stary.
No to też może być.
No wiem, że jest wczoraj urodzony.
Jest nieaktywny.
No bo jest aktywny po prostu, on jest aktywny.
Nie jest aktywny, przecież widzę.
Tylko...
Czekaj, popatrzmy, uwiecznijmy to.
Lol, on jest aktywny, on jest aktywny.
O.
Tylko...
Nie jest.
Seksualnie, tak? Dobra.
W szczegóły wejdę.
Asiu.
Aśka od razu seksualnie, wiesz co?
No, tylko jednym.
No właśnie.
A ty no, przestań się bawić moją komórką.
I mamy to wszystko nagrane, także wiecie.
Dlatego powtarzam jeszcze raz, przestań się bawić moją komórką.
Ej, ej.
No on jest aktywny, tylko nie wiem, jak zrobić, jak ustawić domyślnie wartość checkboxa.
Napisz po prostu... Czekaj, jak domyślnie.
No jak ustawić podstawową wartość checkboxa. Można ustawić checked, a to będzie zawsze checked wtedy, nie?
No właśnie.
Właśnie. Ja nigdy czegoś takiego nigdy się nie bawiłem w HTML-u ani JSP w życiu, zawsze się od tego z daleka trzymałem i... Zdałeś?
Nie.
No to...
Dobra, koniec tego.